No i witam Was bardzo serdecznie z Werony. Właśnie wybieram się na śniadanie. W pierwszym odcinku wywaliło mi dźwięk, no ale jak ktoś nic nie robi, to się nic nie dzieje wtedy, prawda? No, już poprawiłem, już jest lepiej i już będziemy działać, nagrywać. Jak już wspomniałem, idziemy na kawę i na śniadanie, bo jest godzina 8 rano. Słuchajcie, w Weronie pełne słońce, 25 stopni ciepła. Zobaczcie, o, ja nie w spodenkach, tylko w normalnych spodniach długich, bo tak prawdziwi mężczyźni powinni się ubierać w mieście. Tak powiedziała ta pani, wiecie, od tego Suar Wirwru, czy jak tam ta z TVN-u, nie? No ale mniejsza z tym. Dobra, o, tu jest moja ekipa. Oni są fajnie na letniaka poubierani, ale wiecie, ja muszę wyglądać. Dobra, do zobaczenia później. Tak, jeszcze przed tą kawką, przed śniadaniem wybrałem się na miasto, do Werony i zobaczcie, taka budowla, która tutaj stoi, bardzo stara, historyczna, łudząco przypomina Koloseum, ale to nie jest Koloseum. Po prostu sobie tu jest i straszy. O! O, i tu cała ekipa już się szykuje, kawka. Zobaczymy, ile za tą przyjemność zapłacimy, bo to jest chyba najważniejsze, co was interesuje. Cena! Kartę mamy niewielką, ale cóż na śniadanie potrzeba. Na pewno jakieś jajeczko.
Are you ready for order drink for start?
Jest.
Allora, my friend, you are okay.
Cappuccino.
No!
One beer.
Beer and Aperol.
<laughs> One beer!
Two times.
It's 9 o'clock. <laughs>
Do you like a beer? Draft?
Yes.
Okay, thank you. One. Why not?
Beer and Aperol, yes?
Beer and one beer and one Aperol Spritz.
9 rano jest, chłopaki.
I want to go to the dinner with you tonight.
Ja tylko cappuccino.
Start with Aperol and beer.
<laughs>
Allora, one beer and one Aperol. One Aperol here, prego.
Cappuccino.
Cappuccino.
Croissant.
With Aperol?
No, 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 not now.
No.
<laughs>
Ok, cappuccino.
Cappuccino or croissant with
Cappuccino. Prego, allora, brioche, croissant.
Croissant, yes.
Są te kosze
Pistacchio, chocolate, cream, jam.
Pistachio.
Bene.
na bekonie?
Prego.
the same for me with pistachio.
Ok, prego. Chiara, brioche, pistacchio quante?
We Włoszech pijemy cappuccino. Broń Boże po 12. No i do tego oczywiście śniadanko. A co na śniadanko? Croissancik, ale bidny strasznie, zobaczcie. Malutki. Ten krem pistacjowy taki jakiś niedorobiony, co prawda. Ale w środku, o, wygląda dość dobrze.
Filippo.
Czy to świeże?
Due ragazzi, può fare colazione con il menù che c'è lì.
Niby świeże, ale powiem wam tak, dupy nie urywa.
Allora dove avete libero da due, secondo io pulisco un attimo solo lì perché sono da solo.
Jest okej, ale jadłem już we Włoszech lepsze croissanty. Ten jest takiej średniej klasy. No zobaczcie, no to jest plac, to tu ciągną turystów po kieszeni i nic za tym nie dają. Pamiętajcie, nie dajcie się naciągnąć. Takim, co tu latają, naciągają, chodźcie, chodźcie do mnie. Nie róbcie tego błędu, bo to jest typowo pod was, pod wasze euro w kieszeniach.
Buongiorno.
A cappuccina? Pychotka. No i mam tutaj, słuchajcie, takie śniadanko do mnie przyszło. O! Dobra, jeszcze raz. Zobaczcie, takie mam śniadanko. Piękny omlet. Do tego chrupiący chlebek. To już wygląda dość dobrze. Ale później wam powiem, ile za to zapłacę, nie? Bo pewnie majątek tutaj tak wygląda, że to na majątki trzeba liczyć wszystko. Ale mniejsza z tym, spróbujmy. Spróbujmy omleta, czy potrafią tutaj go zrobić. Zobaczmy to. Ło! Jajeczko soczyste, delikatne, zobaczcie. Ser w środku płynie. Taki omlet to mistrzostwo świata. Wiecie co? Nawet go posolili. Nawet dobrze go dosolili. Dobry. Wow. Omlet taki, wiecie, przekładany żółtym serem. Do tego chrupiący chlebek. Petarda. To jest dobre, ale croissant nie był dobry.
Prego. Buongiorno. This is the breakfast menu. If you want, it's possible just benissimo.
Ale obsługa pierwszorzędna, słuchajcie, koleś ma nawijkę, że o, wszystko wam sprzeda.
Cappuccino briochina.
Zobaczcie, jak się ser ciągnie. Pięknie. Za omlecik, wodę, dwa croissanty, dwie kawki wyszło 33 euro. Mówiłem, że dla milionerów te Włochy są. Werona nie tylko słynie z dobrej koniny, czy makaronów, czy pizzy, ale również tutaj jest miejsce bardzo znane przez nas z szekspirowskiej powieści Romea i Julii. Właśnie idę na dziedziniec zobaczyć balkon, na który wychodziła Julia, a ten <clears throat> młodzieniec tam, wiecie, piał te swoje serenady. Ale turystów to tu jest więcej niż kartek w tej powieści. Zobaczcie. O, to jest ten balkon tam, o, u góry. Muszę tak jakoś nagrywać, żeby za dużo twarzy nie nagrać. To jest taki, wiecie, dziedziniec. Wchodzi się przez taką bramę, o.
Się? Ciężko, ciężko, ciężko cokolwiek tutaj, tak wiecie, fajnie nagrać, żeby było pięknie i ładnie, bo za dużo ludzi, ale wiadomo, Werona, miasto turystów. O. I to będzie znaczyło szczęście w miłości. <laughs> Podwójne szczęście. Kolejnym punktem w Weronie, który warto odwiedzić, jest niewielka pizzeria, która serwuje pizzę z mąki pełnoziarnistej. Taką, wiecie, zdrową, umówmy się, zdrową, bo żadna pizza zdrowa nie jest, ale ciasto jest wyrabiane na zakwasie, na naturalnym zakwasie, które leżakuje od 24 do 48 godzin. Zresztą widzicie, ciasto po kolorze jest ciemniejsze, widać, że mąka jest inna. I uwierzcie mi, pizza smakuje inaczej, bo ja tutaj 2 dni temu już próbowałem i chciałem wam to pokazać. A zamówiłem diavolę. Taką, wiecie, lekko pikantną, bo lubię pikantną. O, dobra. Dobra, moje zamówienie dotarło. Zobaczcie, to jest tak, tak wygląda diabola tutaj. Zobaczcie, ciasto jest ciemne, nie jest białe, nie jest z mąki wyczyszczonej, tylko, jak już wspomniałem, z naturalnej, pełnoziarnistej. To jest zdrowa pizza. Jest pepperoni, jest sos. Zobaczcie, jak ona fajnie wyrośnięta jest. Delikatna. I nie robi tak. Widzicie? Stoi. Tak powinno być.
Wezmę sobie talerzyk. Jest bardzo dobra, pełna smaku, głębokiego smaku. Czuć taki chlebowy posmak, nie taki, wiecie, płytki smak ciasta takiego, nie wiem, pizzowego, tylko taki bardziej chlebny. No i oczywiście jest wypiekana w porządnym piecu, co widać od spodu, z zewnątrz, po prostu idealna. Do takiej pizzy warto jest sobie zamówić porządnego słodowego wajzera. I pizzę jemy rączkami, moi drodzy, rączkami. Po prostu petarda. Próbuję ukraść przepis i może kiedyś u mnie na kanale sam wypiekę w moim piecyku. Następnym punktem, który będę chciał odwiedzić, będzie taka mała, kraftowa makaroniarnia. Ale to za chwileczkę, bo mam co robić. Po przemierzeniu kilkuset metrów, jak już wam wspomniałem, jestem w makaroniarni. O co chodzi z tą makaroniarnią? O to, że tu wyrabiają te makarony na miejscu. One są świeże, ewentualnie 2 dni. Czekają na klientów. Więc najwyższej jakości produkty i najwyższej jakości makarony. Ja zamówiłem do spróbowania 2 rodzaje. Co to miało być?
Jakiś czerwony i jakiś biały.
Aha, jakiś czerwony i jakiś biały. Dobra, ale to za chwilę wam pokażę, nie? Oczywiście do tego nieodzowne białe, lokalne wino. Zobaczcie, dotarły moje makarony. Piękne dwa talerze, jeden ten śmieszny czerwony i tutaj takie lekko bardziej luksusowe danie. Jest to spaghetti z tatarem z czerwonej krewetki, a tutaj mamy rurkowy makaron robiony z tutejszych starych odmian zbóż. Spróbujmy teraz. Za dużo tutaj nie będę o tym nawijał, co z czego, bo by zeszło aż do południa. Sos jest kremowy, serowy, jest tutaj grana padano, co we Włoszech jest, jakby to powiedzieć, obowiązkiem. Ups, z luksusowego dania zrobiłem trochę chlew, ale spróbujmy.
Ja się włączę przy wino.
Powiem wam tak. Makaron bardzo pyszny, ale lekko niedogotowany. No i ten tatar. Tatar powinien być z surowej krewetki. I jest to bardzo dobre, bardzo pyszne, bardzo kremowe danie. I na kolację by się nadawało, ale ten o tym niedogotowanym makaronie to wiecie, to był żart, bo taki makaron powinien być we Włoszech. Makaron musi być al dente, lekko na ząb. I teraz damy, no dziękuję, dziękuję panu, ale na piwka nie będzie.
Bardzo proszę.
I teraz ten czerwony, rurkowy makaron z odmian starych zbóż.
Liczę na to.
Też jest niedogotowany.
Może tak ma być.
Powiem wam, no zajebisty. Wow.
Dobra, kończ nagrywanie, bo mnie też chcą wypowiedzieć.
<laughs> I tu czuć prawdziwe Włochy, słuchajcie. I właśnie takie proste danie, takie smaczne i na każdym rogu, jak już wspomniałem, możecie sobie takie coś zakupić, a cena za dwa takie dania około 40 euro plus porządne lokalne białe wino schłodzone. No dobra, więcej nie będę was przynudzał. Spotykamy się w Wenecji.